Ej, czy wy też tak macie, że kiedy chcecie zaobserwować jakieś konto na TikToku i dajecie plusik przy profilu i kiedy po jakimś czasie trafiacie ponownie na filmik tego twórcy, którego teoretycznie już obserwujecie, to jednak się okazuje, że go nie obserwujecie, bo znowu możecie kliknąć plusik przy jego zdjęciu, no i zaobserwować jego profil. Nie wiem, o co chodzi, czy to jest jakiś błąd, ale dostałam wiadomość od dziewczyny, która próbuje zaobserwować moje konto i pomimo tego, że daje plusika, to mówi, że kiedy ponownie wyświetla jej się mój filmik, to i tak ta opcja plusika jest aktywna. Ja nie mam na to wpływu, to nie są ustawienia mojego konta, że wydaje mi się, że to TikTok tak działa i po prostu ma jakieś błędy. Ja na przykład mam tak, że kiedy ktoś z Was napisze komentarz pod moim filmem, to nie zawsze dostanę powiadomienie, że taki komentarz się pojawił. Mam wrażenie, że takie 30% komentarzy przechodzi bez echa i ja kompletnie nie wiem, że ktoś je napisał, dopóki nie wejdę sobie w filmik i przeskroluję wszystkie komentarze i jeżeli pamiętam, że o, akurat tego komentarza nie było, no to wtedy się połapię, że taki komentarz się pojawił i czasem on sobie czeka na moją odpowiedź przez miesiąc. Dajcie znać, czy tylko ja tak mam, a może ja czegoś nie umiem, czy po prostu tak to działa.